W Polsce obok wierzących i niepraktykujących jest też spora liczba niewierzących, a praktykujących.
A co nam było tak szybko na tą pasterkę przychodzić?
Anka, ciszej.
Co Anka ciszej?
Co tu jest?
To jest kościół czy oddział geriatryczny?
Anka, jesteśmy 5 minut przed pasterką.
Co Anka?
To nie jest aż tak znów dużo wcześniej.
Jesteśmy za szybko. Przecież zmarznę. Przecież tu jest tak cholernie zimno.
W tym roku są problemy z węglem. Czego ty nie rozumiesz?
Chodzimy to od 20 lat i zawsze jest zimno. Ciii. Przepraszam, dobra.
Anka, jesteś w kościele. Wycisz się spokojnie, pomódl się.
Adam, co ty taki sztywny jesteś? Wyluzuj się. Święta są.
Ty, lalunia, kiedy to się zacznie?
O, o, o. Bierz przykład z pana.
On jest pijany.
Wyluzowany i w świątecznym nastroju. Widzisz? I widzisz? I chociaż się ogrzał.
W kościele jesteś jeden z drugim.
O, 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 o. Patą, patą, patą. Ubrała się jak na ulicę.
Na chwałę Bożą się ubrała.
Na chwałę Bożą, przecież cycki ma na wierzchu, a Pan Bóg patrzy.
Życz, a będzie ci życzone.
Ja też mam i jakoś się tym nie obnoszę w kościele.
No tak, to ja też mogę powiedzieć.
Adam!
No ciszej, no jak dzieci. Tam jest ołtarz.
No.
Idź stąd.
Słucham?
To moje miejsce. Jak niebo goreje. Spieprzaj stąd!
Tego dzisiejszego słowa, kochani, w kontekście Ewangelii, takiej uroczystości, którą przeżywamy. Boże Narodzenie
To moje miejsce, ja to zawsze siedziałem.
to moment uświadomienia sobie,
Spieprzaj stąd, to jest moje miejsce!
Co ty, człowieku, no tam jest więcej miejsca, idź sobie, no.
Ludzi na ziemi też jest więcej.
No i co?
Nikt po tobie nie zapłacze, gnoju jeden!
Idź tam, ja nie będę siedział.
Stefan, ty jesteś pijany.
Czuć?
Nie, nic nie czuć, ale od dłuższego czasu trzymasz mnie za pupę. Zostaw mnie. Z tym, jak ty w ogóle wyglądasz? Przecież to jest pasterka.
Ten karp był zepsuty.
Proszę cię, nie chcę teraz o tym rozmawiać.
Podobno ryba się psuje od głowy, a mi po żołądku jeść.
Ani mi się waż iść w tym stanie do komunii.
Coś ty, Marta, już bym nic więcej nie wcisnął.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pokój z tobą.
Pokój z tobą.
Wszystkim, pokój wszystkim. Pokój wszystkim. Nie, no bez przesady. No przed chwilą mnie chciał pan zabić, a teraz znak pokoju mamy robić. No.
Nie zakłócaj przebiegu mszy. Dawaj znak pokoju, bo syna stracisz.
Coś ty tam zwariowałeś?
Taki banknot akurat miałem.
100 złotych? Przecież mogłam ci rozmienić. Piernicze dałeś księdzu, a my teraz przez tydzień będziemy gips ze ścian zżerać.
A ludzie, po Wigilii dużo zostało.
A jasne.
No, ten pan też stówkę wrzucił.
Bo nie wie, co czyni. Ej, ty, gościu, gościu. Chwileczkę. O, dziękuję.
Anka! Anka!
Co Anka?
Co się tu od Janie Pawliło?
Wydałam sobie resztę.
Niestety, ja nie mam gotówki, także tylko kartą.
Tam już jest stówa nabita. Proszę. Pokwitowanie?
Nie, dziękuję.
Bóg zapłać.
A ty czego tam grzebiesz? Już mu stówę dałem, już nie szukaj.
Tato, tato, telefon mi wibruje.
O matko, w kościele.
Ty, Babcia dzwoni.
Co? Jezus Maria, myśmy ją w samochodzie zostawili. No, leć no zobacz, co się stało. No.
Ty, panie starszy. Ja przed chwilą stówę dałem, ani piwa, ani reszty.
Człowieku, zachowuj się, w kościele jesteś.
No co? Dzieciak się urodził i co mam na cichacza świętować? Won do piekła, babo wściekła. Pępkowe, a jak na stypie, ja pierdzielę, idę do domu, tak.
Idziesz do komunii?
Idź sama.
Jak idź sama, ty nie idziesz?
No idź, ja posiedzę.
No chodź ze mną.
Nie.
Dlaczego nie?
Bo nie mogę.
Dlaczego nie możesz? Przyznaj się, jesteśmy w kościele. Powiedz prawdę.
Bo cię zdradziłem.
Ty nie idziesz do komunii?
Nie, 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 sam idź. Idź, idź.
A czemu nie idziesz?
Ja nie jestem godna.
Co?
Znaczy głodna. Nie, nie jestem głodna.
Co pani?
Pan nie możesz iść do komunii, bo ja pana znam.
No niby dlaczego? No i co z tego?
Mam mówić na głos? Co z tego?
O! No i co z babką? No co się stało?
Babcia uruchomiła samochód i walnęła w drzewo.
Jezus Maria, jaka tragedia! No i co z nią?
Żyje.
Ja się pytam, co ze Skodą? Dawaj.
Anka, wyłącz to ch**wo.
No spokojnie.
Stefan, jak się czujesz?
Bywa. Raz.
Drugiego bym nie wcisnął.
Stefan, bo ja bym chciała rozwodu. Stefan. Stefan. Stefan.
Co się stało?
No nie, no to jest chyba zawał, no.
To jest pani mąż?
Tak, to jest mój mąż.
Dobrze.
Tak.
Pił coś?
No proszę pana, to jest pasterka, co to są za pytania?
No, czyli pił.
No pił, no.
No.
Zabieramy go do szpitala.
Sala.
Do szpitala.
Proszę, proszę, proszę oddychać na świeże powietrze.
Proszę, tak.
Jakby nie mógł poczekać, aż się msza skończy.